Witam ponownie. <clears throat> Kontynuujemy naszą, kurwa, tragiczną część. Znaczy, kontynuujemy naszą serię. W to gówienko. Dzisiaj nie będę przeklinał, nie? Dzisiaj nie będę przeklinał. Ponieważ dzisiaj nie przeklinam. Ponieważ, kurwa, dzisiaj nie przeklinam. No. Cały dzień będę dzisiaj nie przeklinał.
O nie!
Co tam? Ściana się wali? I co? Zginę zaraz, kurwa. A, nie zginąłem.
Co jest, kurwa? To wielka makieta. Wszystko jest sztuczne. Ale czemu?
A,
Po co?
dobre pytanie. Makieta? No bez jaj. Masz rację, Jacku. Czy tam, jak ty tam się kurwa nazywasz? A miałem nie przeklinać. A to raz się udało, nie? No, to już nie przeklinamy, nie? Od tego momentu. Nie przeklinamy. Nie przeklinujemy. Nie kliniemy po prostu. Co jest? Co jest? Posrało was. Dzisiaj dzień bez przeklinania. Bez przeklinania. Bez mięska. O co ty kurde? Ty cholera jaśna ty. Się tą mordkę rozdupcę. No dzisiaj nie przeklinamy. Dzisiaj jestem na terapii. Już nie przeklinam. Co on tu pisze? Kreld. Wstała. Mystała, dała krew. Zostać przelana. A, krew musiała zostać przelana. Domyśliłem się, co tu pisze. Nie musiałem czytać, bo to jakieś nie wiadomo co, ne? Kto to mordę drze? Wkurza mnie to takie coś. Się bardzo zdenerwowałem. O, kill off. Fajnie, za ludziska, nie przeklinam, jest zajebiście, nie? No. Jestem jak kurde Gimper. Albo inna taka. Pokraka. Z YouTube. Która jest grzeczna. Dobra, co tu trzeba zrobić? Ty wejść na coś. Tylko jak to zrobić? Chyba już wiem. No wchodź, cymbale. Słoń. Krew musiała być przelana. Ty no powoli tracę cierpliwość. Toporek. Nie no, trzeba jakoś wejść gdzieś, nie? Nic tu nie widzę. Tam drabina jest, kurka wodna. No cholera jasna.
Nie wiem, jakieś orzeszki. Znalazłem śmietnik ostatnio. Na nic mi nie stać chwilowo. Żywność biorę ze śmietnika. Ale komputer mam, nie? I dziewczynę też mam. Po co więcej do szczęścia? Nie? Znaczy czego więcej do szczęścia? Co to za gówno? Spluwa. I co dalej? Skakać? Czy co? No, żeż nie pomyślałem. No, dosyć oryginalne, muszę przyznać. No nie głupie było. Teraz... O ty! Bladzio! Łeb odpadł. Ze szczęścia. Ciekawe, czy się będzie ciąć. Dobra, drzyj mordę, drzyj. I tak ci kulki nie sprzedam. Sram na was. Siuda, siuda. Siuda, siuda. Ganiajsa, siudajsa. O kurwa. O. Świetnie. Co, może tędy?
Półki oczywiście puste.
Oj, chyba mnie dobiją. No, uciekaj. Uciekaj! Tam co jest? Pustka, gdzie jest latarka? Zdychaj. No zdechnij. Co to za King Kong? Jakieś odgłosy King Konga. Słyszałem. Co to? Rurka. Sierp. Kurwa, nie tnij się, dziwko. Weź tu nie przeklinaj. Jak mnie kurwica jądra bierze. Gdy w to gram. Czy na minimalnych ustawię, czy na takich, tak się wszystko tnie. Takie gówno. Obsrane. Dawaj. Dawaj. Dawaj, co ty mieta? Nie jadł? No i co? Ja co to kurwa chodzi? Jezus Maria, jakaś zagadka mroczna. Miami. No i co to da mi? A, chyba już wiem, co mi to da. Też nie głupie. No dobra. O. Będę kurwa Spider-Man.
A miałem nie przeklinać, nie? Oj, wybacz ta. <clears throat> To się więcej nie powtórzy. Może.
Wiele budynków w tym mieście to modele naturalnej wielkości. Zielonego pojęcia nie mam, kto je stworzył i po co. Ale ktoś tutaj żyje. Więc może te konstrukcje wznieśli obecni mieszkańcy. Z tęsknoty za utraconą przeszłością chcieli odtworzyć budynki i inne miejsca, które pamiętali sprzed wojny. Ożywić wspomnienia. Znów poczuć się jak w domu. Są agresywni. Przejawiają silny instynkt terytorialny, któremu towarzyszy ksenofobia i nienawiść do ludzi ze schronu. Sądzą, że nam było łatwiej. Nie wiem. Życie tutaj wydaje się być ciągłą walką o przetrwanie pośród ruin tego, co niegdyś było domem. Tak pewnie wygląda cywilizacja po zderzeniu czołowym z głowicą jądrową. Może w schronie jednak nie było tak źle.
No. Brawo. Einsteinie. Amo, sramo. Młotek, co mogę w dupę wsadzić? Uuu. Ja tego mam. Pierdolę, 5 tylko. Tatka. No tatkę bierz, debilu ty. Co za idiota. No tatkę chcę, buraku. A, zapomniałem, że moi widzowie tak nie umieją czytać, więc idziemy dalej. No niektórzy nie umieją, no. Powiedziałbym większość. <laughs> Nie wiem, co tu piszę jakoś niewyraźnie. Rozwiać? Tu... Nie wiem, rozlać tu krew czy coś. Może. Kurde no. Bliacha mucha. Pistoleta zostawił. A więcej amunicji jest. Ty kurwa. Kurwa jebana. Sipałe. Brudasie. Maksymalne, da?
Wspaniale. Szał zakupów. Są wszędzie.
Dobra. Spierdalamy stąd. O! Flaczki. Ty, koleś. Wypierdalaj. Z tą zabawką. Dobra, jak to się wychodzi?